Witamy serdecznie. Załoga Cock Rally Team Opole szykuje się do startu w rajdzie Koguta w roku dwa tysiące.
W dwa tysiące dwudziestym piątym, tym razem Piwniczna Zdrój. W tym roku wysoki numer osiemset osiemdziesiąt sześć, albo jak to woli.
No i tradycyjnie kleimy. Tutaj jeden klei, drugi pociera.
Drugi głaszcze.
Tak. Od dołu czy od góry?
Taka. Tu chcę złapać, żeby...
Żeby złapać poziom, tak?
Tak.
Dobra.
O, tak.
Gotowy?
O, dobra. Nie, o, mamy inny. O.
Tym razem jedziemy innym samochodem. Ej, Janusz, co powiesz o swoim samochodzie? Co to jest za model, marka?
Tym razem jedziemy legendą niemieckich autostrad Audi osiemdziesiąt, wersja B trzy z, z niezawodnym silnikiem jeden osiem, który ma dziewięćdziesiąt koni pod maską.
Wtrysk elektroniczny, nie tam jakieś gadżety.
Tak. Nie, gadżetom mówimy stanowcze nie. O.
Jedna strona już jest.
Tak.
Zaraz przenosimy się na stronę drugą.
Pauza.
To mamy następną naklejkę. Numer ten sam.
Tak, z prawej strony tu też jedziemy do Piwnicznej. Z prawą stroną też jedziemy.
Tak. Czekaj, to od dołu, tak?
A teraz od góry.
Teraz od góry dla odmiany. Dobra. Jak będziesz gotowy, to wiesz, krzycz.
Dobra. Dobra.
Krzyczysz?
Tak, krzyczę.
Dobra. No to mamy.
Pas. Pasuje jak świni kamizela.
Jest i on. Nadjeżdża nasz pojazd. Zaraz zobaczymy. O, jest nasz skład. Jest Alicja. I pakujemy się. Cześć. Ale bagażnik jest z tyłu. Myślałem, że chcesz, żebyśmy tutaj pakowali.
To ten.
O, dziś jeszcze z rana odbył się serwis.
Tak.
Tak.
Wszystko gra.
Dobra, pakujemy się do bagażnika. No to meldujemy się już z samochodu. Nasz skład z tyłu, dziewczyny jadą drugi raz na Koguta. My jedziemy już czwarty raz. Więc jak widać, nowe pokolenie zaszczepione kogutowym stylem bycia dalej chce podróżować z nami. Gdzie jedziemy teraz?
Kierujemy się na Strzelce Opolskie, kawałek autostrady A cztery, pierwszym zjazdem na starą drogę gliwicką. A dalej w następnym wejściu.
Tak.
Tak, jedziemy tym samym samochodem, którego wczoraj oklejaliśmy. Mimo tego, że ktoś mógł myśleć inaczej. Zbiornik zatankowany do pełna. Mamy siedemdziesiąt litrów paliwa.
No właśnie, siedemdziesiąt litrów. Kto dzisiaj robi zbiorniki o pojemności siedemdziesięciu litrów? A kiedyś to było możliwe.
I z, tak. I z moich wyliczeń wynika, że powinniśmy na tym zrobić całego koguta i przyjechać do Opola.
No to jesteśmy, nasz pierwszy punkt.
Kraków.
Jakim? Kraków, tak jest. Będziemy sobie zwiedzać Kraków. Zaczynamy od Nowej Huty. Kolejny punkt naszej wycieczki. Huta imieniem Sendzimira. Była Huta Lenina. Dojechaliśmy i będziemy zaraz zwiedzać kombinat Nowej Huty. Byliśmy na obiedzie, pozwiedzaliśmy jeszcze park wokół Stawu Nowohuckiego i idziemy dalej.
No to jesteśmy po wizycie w dyrekcji Nowej Huty. No i jakie są wasze opinie?
Dobrze było.
Dobrze, Ala mówi dobrze. Tosia mówi tak.
Elegancko.
A Janusz co mówi?
Bardzo dobrze. Wizytacja dwóch budynków centralnego dowodzenia kombinatem wypadła bardzo dobrze. Cała załoga spisała się na medal. Zostanie przedstawiona do odznaczenia.
Odznaczenia. A teraz pora. Tak.
I nie zapomnijcie widzowie dać subika z łapką w górę, z dzwoneczkiem, bo będą nowe filmy.
Tak jest. Będą nowe filmy, a my podążamy w kierunku hotelu. Pozdrawiamy.
Witamy serdecznie na kolejnym odcinku w Krakowie i dzisiaj będziemy zwiedzać fantastyczne muzeum
In
inżynieracji
inżynierii. A teraz jesteśmy na fajnej dzielnicy Kazimierz.
i samochodów.
Tak, kolejny dzień, kolejny etap wyprawy.
Tak.
No i co? Zwiedzamy teraz Stare Miasto. O dziesiątej mamy otwarcie muzeum, wchodzimy, a po muzeum lecimy w stronę mety.
Witamy w drugim wejściu, w drugim dniu. Jesteśmy po zwiedzeniu właśnie y, zabytkowej dzielnicy Krakowa pod nazwą Kazimierz.
Oraz Muzeum Inżynierii i Techniki w Krakowie. Dziewczyny, co wam się najbardziej podobało w Muzeum Inżynierii i Techniki?
No te klocki.
Mi się najbardziej podobały te sprzęty elektryczne.
A G D, takie wyposażenie domu, tak?
Tak.
Mm.
Stwierdzamy jednogłośnie, że chyba jesteśmy też do muzeum, bo na, w, w muzeum były sprzęty, które myśmy mieli w domu. <laughs> Czyli następne gabloty będą chyba dla nas. No, a teraz wyznaczyliśmy trasę i lecimy w kierunku Piwnicznej Zdrój.
Tak, do samej mety.
Trzy metry.
Tak, następne wejścia będą po drodze, bo pewnie miejsca będą nie lada ciekawe.
Tak.
Jak tam załoga?
Bardzo dobrze. Siadaj, bo się grzejemy.
Powoli zbliżamy się do mety. Stoimy w kolejce, więc można powiedzieć, zadanie prawie wykonane.
Kolejny kogut. Jedziemy. Witajcie, piona. Super. Druga piona. Pięknie. I podjeżdżamy. No i my tak do dwudziestej pierwszej dzisiaj będziemy przejeżdżać. Pewnie.
Wyjazd tamtędy.
Mamy to, dziewczyny, lecimy dalej.
No więc witamy w trzecim dniu rajdu Koguta. Jesteśmy w miasteczku galicyjskim. Fantastyczne miejsce, jak widać. Historia motoryzacji, historia budownictwa się łączy.
I fantastyczne samochody.
Tak jest. Tu jest fantastyczny samochód. Mówią, że czerwony szybszy, ale ten srebrny jest oszczędniejszy.
Dobra.
To już?
Skakujemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, matko.
To się zamyka, czy?
Mógł wejść, a potem jak jest tam gdzieś dalej, to się zamyka.
Dobrze, to teraz y, kierownik wycieczki powie, co robimy.
W tym momencie będziemy szczytować. Nie, wsiedliśmy do kolejki i zaczynamy podróż na Jaworzynę Krynicką.
Tak. Jesteśmy w wagoniku
Mm.
i drzwi się zamknęły.
Nie ma odwrotu.
Tak.
Wszystkich fanów w ostatnim dniu rajdu Koguta.
Jesteśmy
Jesteśmy w, jesteśmy w Muzeum Pożarnictwa.
w Alwerni. Zaraz będziemy zwiedzać i w kilku następnych nagrywkach zobaczymy, co tam jest do zobaczenia.
Cześć, ponownie jesteśmy już na miejscu, dotarliśmy do Opola. Panie kierowco, ile dzisiaj, ile, nie dzisiaj, ile w ogóle przyjechaliśmy kilometrów na rajdzie?
Tak. Po przejechaniu ośmiuset czterdziestu czterech kilometrów zgodnie ze stanem licznika, co wszyscy potwierdzają, przejechaliśmy trzy województwa, zrobiliśmy wiele atrakcji i przejechaliśmy cały rajd Koguta po raz czwarty. Także yy, temperatura na zewnątrz nie wiem ile jest, ale w środku chyba z czterdzieści stopni.
Tak, dzisiaj tak. Poprzedni nie były lżejsze, ale jako niedziela dzisiaj to już jest.
Masakra. Finał jest gorący.
Tak. Więc dziękujemy i pozdrawiamy. Do następnego razu.
Na razie.
Pa.